Okej, o, o, czekajcie, bo pulpit nagrałem, nie wiem czemu. E, witajcie, tutaj znowu ja, TheGamerMegapixel. I dzisiaj znowu nowa gra i jak zwykle nie ma odcinków, nie pojawiają się, powie, pojawiają się co miesiąc i jestem głupi. Tak, wiem. Ehm, tak. Dzisiaj nową grą jest Para World. E, Jest to gra... Mm, e, wiecie co, ja nie znam się na gatunkach gier, a mogę wam troszkę opowiedzieć fabuły. To jest gra o takich poszukiwaczach yy, przygód, nie? Którzy yy, tak jakby trafili do takiego ziomka, który poprosił swoją wspólniczkę, żeby zabrała ich do, że tak powiem, innego świata. O! I, i tutaj jest właśnie epoka, widzicie, dinozaurów. I, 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 i na tym to głównie polega. I czekajcie, no i kampania. Kampania. Czemu? No, dawaj. O. No więc tak, najpierw szkolenia nie będziemy przechodzić, bo to jest nudne, żmudne i tak dalej. Trudność nie, niech będzie niska. Eee, dobra. Jedziemy. Eee, Eee, dobra, no to widzicie wstęp, nie? Taki e, typowy, nie? <laughs> W takich grach. E, no więc tak, rozpoczynamy misję. O, tutaj mamy film. Ale ja nie chcę zanudzać swoich filmów, znaczy film, filmów filmami, o. <laughs> e, także pominę go. Mam nadzieję, że mi pozwolicie. Okej. Czekajcie, ja może to trochę ściszę. Okej.
No dobra. O, o, o. Okej, no i walczymy. No to jest nasz pierwszy ten y, ziomek. E, no, no czemu go nie walisz, no? E, dobra. I to jest kto? A, jakiś yy, dino gówno. Jakieś dino gówno, nie wiem. Eee, tutaj niszczymy norę tych ziomków. No, zabijaj się. Dobra. Proszę bardzo. No, jakieś laski atakują. E, no dobrze. Ja szczerze nie widziałem tutaj jakichś gier. Znaczy, na pewno są jakieś y, let's playe. Dobra, zamknę się. No dobra, y, ogólnie na YouTubie nie widziałem żadnych... No kurde! Y, no wreszcie, dobra, dzięki. Y, dzięki ludzie, że daliście mi powiedzieć. Ogólnie na YouTubie na pewno są jakieś let's playe, ale ogólnie nie widziałem żadnych let's playów z Paraworlda. Gra jest naprawdę spoczko. Eee... O. Aha, no. Czyli tędy. Ja już nieraz przechodziłem tę misję. <laughs> Także ja tego nie przechodzę na ślepo. Chcę po prostu wam pokazać, jak tam ja w to gram. Co to jest? Aha, Ank mocy. Oj, czekajcie. Okej. No dobra. No, czyli rozpierdzielamy na, y, ich. Tych ziomków.
No, zobacz ich. No. E, dobra, gdzie teraz idziemy? Podejrzewam, że tu. Mm, tych sobie damy. O, o, tu jest ten Bella, nie? Czy Stina? A, no, tak, pięknie. Mhm. Stina. No, dawaj. No, wątpię, czy by zdołał. Dobra, dajesz. Okej. Okay. Tak, wiem. Słyszałem. No to życzę powodzenia, rozbijcie ich. Yy, dobra. No, zabijać ich. No i zabili naszego, no. No szybko, dawaj. No ej! Halo, ziomki. Mm, gniazdo, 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 nie wiem gdzie jest. No, dobra. E, gdzieś tu byłoby gniazdo, czy nie? E, o kurde, ej. Halo. Gniazdo. Gdzie to coś ma być? E, no, tutaj już raczej nie będzie. No jasna cholera, albo ja ślepy jestem, albo nie wiem co. No what the fuck. Nie wiem, może pójdziemy dalej. Sprawdzimy sobie ten dziennik, bla, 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 aha. Eee, aha, aha, aha.
No ewidentnie, no gdzie to jest do cholery? Boże, tutaj, czemu ja jestem taki ślepy? Serio? Ale jego wcześniej tu nie było. No, bo jestem ewidentnie ślepy. I głupi. Ja się za to dwadzieścia czaszek dostaję, okej, spoko. Do awansu ty potrzebujesz dziesięć. Nie, nie. Coś mi się popieprzyło. E, dobra, ba, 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 ba. Mhm. Bardzo fajnie. Stina, o kurde. No. <laughs> No, dziękuję.